Witam Państwa bardzo serdecznie w Pałacu Wielopolskich w Pińczowie. Znajdujemy się w tak zwanej sali freskowej na tle obrazów myszkowskich i wielopolskich. I te obrazy związane są z ubiegłoroczną wystawą, która odbyła się w czerwcu 2023 roku. W roku bieżącym, w związku z tym, że mija 110 lat od pobytu Józefa Piłsudskiego na Ponidziu, chciałem Państwa bardzo serdecznie zaprosić na wystawę związaną właśnie z Józefem Piłsudskim, który w 1914 roku pojawił się w Pińczowie, w Starostwie Powiatowym w Pińczowie, przekazując listy do władz wojskowych. W bieżącym roku właśnie mija 110 lat jego pobytu. Proszę Państwa, wystawa odbędzie się w sali widowiskowo-sportowej powiatowej w Pińczowie. Będzie to wystawa czasowa. Odbędzie się ona 19 marca o godzinie 10, ale będzie ją można również obejrzeć w Pałacu Wielopolskich w Pińczowie po ustaleniu uprzednim z dyrekcją ośrodka. W związku z tym, że pałac obecnie pełni funkcję internatu dla dzieci z różnymi niepełnosprawnościami. Na wystawie będzie można obejrzeć zbiory prywatne zbiory pana Janusza Głąbińskiego oraz pewnej rodziny z Chrobrza. Tak, kuratorem wystawy będzie oczywiście nasz regionalista Janusz Głąbiński, który od lat zajmuje się historią związaną z Józefem Piłsudskim, Legionami, z Drugą Republiką Pińczowską, jak również z Powstaniem Styczniowym. Pasjonuje się tym okresem od wielu, wielu lat. W związku z tym będziecie mogli Państwo w tym dniu obejrzeć udostępnione zbiory od pana Janusza, jak również zbiory od pewnej rodziny, tak jak powiedziałem, z Chrobrza. Jestem przekonany, że uda nam się również w tym dniu zaprezentować broszurkę, przewodnik swego rodzaju, związany właśnie ze 110. rocznicą pobytu Józefa Piłsudskiego na Ponidziu. Mam nadzieję, że właśnie ten przewodnik przybliży Państwu Informacje na temat Józefa Piłsudskiego, który pojawiając się w roku 1914, a następnie w roku 1915 stacjonował w Turze Dolnym w powiecie pińczowskim, przybliży Państwu te informacje związane z walką Legionów Piłsudskiego na Ponidziu. Serdecznie Państwa zapraszam 19 marca o godzinie 10 do hali widowiskowo-sportowej w Pińczowie, tak zwanego Żółwika, gdzie odbędzie się właśnie ta wystawa. W programie zaplanowany jest również koncert pieśni patriotycznych w wykonaniu młodzieży szkolnej naszego ośrodka, jak również Liceum Ogólnokształcącego w Pińczowie i Zespołu Szkół Zawodowych.